Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. W dniu dzisiejszym przedstawiam Wam legendarnego Audi A6 Allroad 2.7 Biturbo. Oczywiście z instalacją gazową i zapraszam do oglądania. Dzisiejszego filmu zachęcam Was do oglądania go do końca. Mam dla Was niespodziankę gdzieś w trakcie jego trwania i zachęcam również do komentowania i do lajkowania, jak również wyrażenia swojej dezaprobaty, jeżeli nie spodoba Wam się dzisiejszy film, bądź coś, co w nim mówię. Audi A6 C5 Kombi w specjalnej wersji Allroad wychodził do 2004 roku, a z tym szczególnym silnikiem 2.7 Biturbo, który jest idealną bazą do naprawdę mocnego tuningu. Wielokrotnie ten silnik osiągał moc ponad 500 koni i nawet zdarzały się takie przypadki, że jeździł na gazie. My dostaliśmy seryjną wersję sprowadzoną dopiero co ze Szwajcarii o mocy 250 koni, seryjnej mocy, i przerobiliśmy go na gaz, bo oczywiście na benzynie nie opłacało się jeździć. Silnik spalał między 12 a 15 litrów benzyny. Teraz będzie spalał między 14 a 17 litrów gazu, co da około 50% oszczędności w rocznym budżecie, co pozwoli zaoszczędzić kilka tysięcy złotych przy założeniu, że jeździmy kilkanaście do kilkudziesięciu tysięcy kilometrów rocznie. 2.7, 250 koni i instalacja gazowa firmy BRC typu Sequent Plug and Drive, której wtryskiwacze widzimy tutaj, filtry fazy lotnej widzimy tu, a reduktor schowany jest tam pod spodem. Filtr fazy ciekłej w tym miejscu, a sterownik gdzieś tam na podszybiu w okolicy akumulatora. Tyle jeżeli chodzi o komorę spalania. Dodam jeszcze, że silnik ma hydrauliczną regulację luzów zaworowych, dzięki której nie trzeba tych luzów ani sprawdzać, ani regulować przy jeździe na gazie. Specjalne jest również wnętrze tego oto egzemplarza, bo jest praktycznie rozbrojone, ponieważ wydarzyła się tu jakaś awaria odpływu skroplin z klimatyzacji. Klient wszystko zdemontował dzień przed przyjazdem do nas, bał się, żeby nie zawilgotniało i wszystko odłożył do suszenia na czas, kiedy auto było u nas. Ładna, klasyczna, analogowa deska ze zwykłym kluczykiem do rozruchu i automatyczna skrzynia biegów, a my dołożyliśmy tu jeszcze przełącznik benzyna-gaz, na którym widzimy w tej chwili, że silnik jeszcze pracuje na benzynie i rozpoznajemy to po czerwonej diodzie, a po zmianie koloru diody z czerwonej na zieloną wiemy, że zmieniliśmy zasilanie już o połowę, na to o połowę tańsze, czyli na gazowe. Dodatkowo 4 diody na samym dole przełącznika pokazują nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który umieściliśmy w miejscu koła zapasowego. Niestety Allroad ma nieco mniejszą wnękę koła zapasowego niż zwykły Avant C5, ponieważ tam ma schowek taki dodatkowo jakby dospawany w celu zmieszczenia tam jakiejś pompy. I tu jeszcze jakieś odpowietrzenie, a zbiornik ma pojemność brutto 60 litrów, co pozwala zatankować około 50 litrów netto. Przy założeniu, że auto będzie paliło do 17 litrów gazu, to zawsze powinniśmy zrobić minimum 300 km, chociaż oczywiście jak pociśniemy nim mocniej, to na pewno spalimy więcej niż te 17 litrów, ale jadąc grzecznie i spalając poniżej 15 litrów, możemy nawet dojechać do 400 km. Po tych kilometrach możemy podjechać na stację tankowania i zatankować sobie tego taniego i ekologicznego paliwa za pomocą tego oto wlewu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny. Samochód fabrycznie był wyposażony w takie oto sprytne koło zapasowe, które zaraz pokażę Wam, jak działa. Sprytne koło zapasowe wymyślone przez firmę Vredestein zostało zastosowane na początku tego wieku w Mercedesach, Audi, Volkswagenach, między innymi w Volkswagenie Touaregu, Mercedesie Coupé, C-klasie Coupé, to był dokładnie Sport Coupé. Koło, które zmieści się w bardzo małej wnęce w samochodzie, ale po napompowaniu przybiera pełne rozmiary samochodu potrzebne do danego samochodu i po jego użyciu możemy znowu spuścić powietrze i spowodować, że będzie ono znowu mieściło się we wnęce koła zapasowego, w malutkiej wnęce, tak? Bo tutaj w Audi Allroadzie jest akurat pomniejszona wnęka przez tą pompę, którą Wam pokazywałem, i w tej chwili koło, można powiedzieć, jest już pełnych rozmiarów, nadaje się do założenia do auta, oczywiście jeżeli będzie miało odpowiednie ciśnienie, a po użyciu i po naprawieniu pełnowymiarowego koła możemy sobie spuścić to powietrze i za chwilę koło będzie znowu małych rozmiarów, gotowe do schowania we wnęce w samochodzie.
Niespodzianką dzisiejszego filmu jest rabat w wysokości 200 zł dla pierwszych 5 osób, którzy z hasłem piątek 13 zadzwonią i umówią się na montaż instalacji gazowej do końca przyszłego tygodnia, czyli do piątku 20 listopada 2020 roku. Wszystkich tych pozostałych, którzy nie załapią się na rabat, oczywiście zapraszam do nas na montaż, na serwis, na naprawy swoich samochodów, swoich instalacji gazowych. Wszystkich tych, którym spodobał się film, kciuk w górę bądź w dół, jeżeli się nie spodobał. I zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodów, w szczególności jeżeli chodzi o samochodowe instalacje gazowe, w których specjalizujemy się od 25 lat. Tymczasem na gazie, hej!